Dlaczego konklawe nie wybrało kardynała Roberta Saraha na papieża? To nie była kwestia jego koloru skóry ani afrykańskiego pochodzenia. To nie jego gwinejskie korzenie, dzieciństwo spędzone wśród czerwonego pyłu sawanny, ani wolna, medytacyjna mowa stały się przeszkodą. Obawa krążąca wokół jego imienia podczas konklawe nie wynikała z uprzedzeń, lecz z pamięci. Bo wszyscy, którzy uważnie śledzą życie Kościoła, wiedzieli, co reprezentuje. Wiedzieli, na co go stać i czuli w głębi serca ciężar ewentualnego powrotu. Powrotu, który mógłby kosztować bardzo drogo. Sarah nie potrzebował wielkich przemówień. Jego milczenie mówiło wszystko. Tak było od dziesięcioleci. Powściągliwy w słowach, surowy w gestach, niewzruszenie wierny doktrynie i tradycji. Dlatego jego nazwisko, które po cichu krążyło podczas ostatniego konklawe, wzbudziło więcej niż oczekiwanie. Wzbudziło niepokój, bo gdyby został wybrany, Kościół by się zmienił. I to gruntownie. Pierwsza transformacja dotknęłaby liturgii. Od lat Sarah potępiał to, co nazywał banalizacją liturgiczną. Msze święte zamienione w spektakle, celebransów w centrum uwagi, rozproszonych wiernych, hostie traktowane jak okruszki. Dla niego nie była to twórcza pastoralność. To była profanacja. Gdyby został papieżem, msza święta znów byłaby odprawiana ad orientem, zwrócona ku ołtarzowi, łacina przywrócona, śpiew gregoriański odnowiony, komunia udzielana na język, na kolanach. Cisza w kościołach wzmocniona. Każdy szczegół skierowany ku jednemu celowi adoracji. Dla wielu brzmiałoby to jak krok wstecz, jak zamknięcie się na bogactwo pluralizmu liturgicznego. Ale dla Saraha nie chodziło o konserwatyzm, chodziło o wierność. Kościół, mówił, zapomniał, że msza święta nie jest miejscem ludzkiego spotkania, lecz kalwarią uobecnioną na ołtarzu. I tu ujawnił się konflikt, bo dla Franciszka liturgia zawsze była przestrzenią bliskości. Prosta muzyka, różnorodność rytmów, celebracje pocieszające zranione serca. Sarah widział w tym utratę sakrum. Franciszek widział most włączenia. Sarah drzwi nawrócenia, ale tylko jeśli liturgia zostanie przywrócona w klasycznej formie. Jeszcze bardziej dramatyczne byłyby zmiany w kwestiach moralnych. Sarah wierzył, że kryzys Kościoła wynika nie tylko z sekularyzacji świata, ale z wewnętrznego zamętu, z relatywizmu, zbyt wyrozumiałych księży, milczących biskupów, dociekliwych teologów. Jako papież zablokowałby wszelkie próby pastoralnego uznania par tej samej płci. Błogosławieństwa tolerowane przez Franciszka zostałyby natychmiast zakazane. Język inkluzywny zrewidowany, katechizm zaostrzony. Wspólnota homoseksualna, która znalazła u Franciszka otwarcie, poczułaby grunt usuwający się spod nóg.
O aborcji Sarah był kategoryczny, bardzo poważna zbrodnia. Katoliccy politycy ją popierający musieliby być ostrzeżeni, a jeśli się upierają, pozbawieni komunii. Pod jego pontyfikatem Eucharystia stałaby się nie pożywieniem dla zranionych, ale nagrodą dla wiernych. Debata o celibacie kapłańskim napotkałaby solidną blokadę. Sarah bronił celibatu jako nienaruszalnego filaru kapłaństwa. Propozycja synodu amazońskiego, by wyświęcać żonatych mężczyzn, zostałaby pogrzebana. Wyświęcanie kobiet? Żadnych szans. W seminariach przywróciłby rygorystyczną dyscyplinę. Księża kwestionujący magisterium zostaliby odsunięci. Dwuznaczni biskupi zastąpieni. Nacisk położono by na doktrynę, czystość moralną, liturgię. Teologia wyzwolenia postrzegana z podejrzliwością. Dla niektórych jego pontyfikat byłby oczyszczeniem, dla innych prześladowaniem. Ci na marginesach, pary w ponownych związkach, osoby homoseksualne, młodzi poszukujący, mogliby poczuć się wykluczeni przez milczenie, przez spojrzenie, które nie rozpoznaje. W korytarzach Watykanu debata była intensywna. Niektórzy popierali go z zapałem. Potrzebujemy porządku, doktryny, jasności. Inni obawiali się, potrzebujemy słuchania, miłosierdzia, ciągłości. Nazwisko Saraha było nie tylko opcją, było symbolem. A ta symbolika budziła strach, bo reprezentowała zerwanie z językiem Franciszka. Dzwony Rzymu zabiły mocno. Biały dym wzniósł się. I gdy świat wstrzymał oddech, rozbrzmiało nowe imię. Leon XIV. Robert Francis Prevost, nieoczekiwany dla wielu, ale opatrznościowy dla innych. W tym wyborze Duch Święty objawił rzadką równowagę. Leon XIV łączy doktrynalną stanowczość Saraha z pastoralnym sercem Franciszka. Człowiek zdolny połączyć tradycję i współczucie, jasność i słuchanie, ortodoksję i bliskość. Jak Sarah wierzy, że liturgia musi mieć centrum w Bogu. Jak Sarah broni doktryny jako skarbu do ochrony. Jednocześnie, jak Franciszek, zna oblicze marginalizowanych. Słyszał krzyk ubogich, szedł z cierpiącymi. Zasubskrybuj nasz kanał i włącz dzwonek, by nie przegapić kolejnych filmów. Napisz w komentarzu, z jakiego kraju czy regionu nas oglądasz. To dla nas wielka radość wiedzieć, że nasza wspólnota wiary jest rozproszona po całym świecie. Leon XIV jest znakiem jedności. Papieżem, który przywróci dyscyplinę bez utraty czułości, odnajdzie jasność bez rezygnacji ze słuchania. Jeśli Sarah był iskrą oczyszczenia, Leon XIV może być płomieniem równowagi. Kościół otrzymał znak duchowy. Możliwe jest wspólne kroczenie bez zdradzania wiary i współczucia.
Możliwe jest mówienie nie, nie przestając kochać. Módlmy się za Leona XIV, aby był silny bez bycia twardym, łagodny bez bycia słabym, odważny bez bycia nieroztropnym i święty, jak potrzebuje tego Kościół. Napisz w komentarzach, co sądzisz o wyborze nowego papieża. Czy Kościół potrzebuje bardziej stanowczego kierownictwa, czy większej otwartości? Jak widzisz przyszłość naszej wspólnoty wiary? Pamiętaj, wiara nie jest narzucaniem, jest propozycją. A kiedy jest przeżywana z odwagą i miłosierdziem, odnawia świat. Do zobaczenia w następnym filmie. Niech Duch Święty prowadzi Leona XIV. Amen.